Siemanko widzowie, oto takim odcinkiem Adama było aż 10 łapek w górę. I widziałem, że wam się spodoba. No to mogło być więcej, ale i tak jest dobrze. Więc właśnie zauważyłem, że wam się spodobała ta seria, więc dzisiaj mamy drugi odcinek serii o Adamie, więc zapraszam was do oglądania.
Jo!
Dobra widzowie, czytamy ten list, możemy przeczytać. Ej, to jest numer telefonu. Patrzcie, to jest numer telefonu.
A!
Jak myślicie, kogo to może być numer? Idę się szybko spytać Adama. Więc bo muszę szybko po niego iść i... Adam, Adam!
Co?
Wiesz, kogo to jest numer telefonu? Zobacz, patrz. Zobacz.
To jest mój.
Jak to jest twój? Czekaj, zadzwonię do tego na ten numer. Dobra, wybrałem i dzwonię.
O, ktoś do mnie dzwoni. Halo?
A to twój, Adam, numer?
To ty?
Tak, to ja.
Aha, to, bo tak, to jest mój numer.
Ej, Adam, podaj, muszę poznać twoją mamę. Weź, masz numer do swojej mamy?
Nie, zabrała mi.
Ja nie mogę, co ty masz za matkę? Dobra, chodź, idziemy. Jedziemy do domu, bo ty nawet nie wiesz, jak wygląda nasz dom. Dawaj, jest, siedzisz, Adam?
Tak, a włączamy jakąś nutę?
No, włączymy.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both lying.
Dobra, dojechaliśmy.
A co to jest za billboard? Ja wysiadam.
Nie, nieważne, co to za billboard, to na pewno nie od nas. Dobra, Adam, nie wchodź do domu! Adam! To ty nawet nie wiesz, jak on wygląda. Dobra. Dobra, otwieram te drzwi. Dobra, otwieramy drzwi.
Dla ciebie gram Brawl Starsa.
Dobra, chodź, chodź.
Ja idę na dół.
Dobra, bo na dole będzie twój pokój. Na razie.
Wchodzę!
Idź tutaj. Idź do pokoju. No gdzie ty jesteś?
Kurde.
Gdzie ty, Adam, jesteś? Adam.
Jestem w skrytce.
A, dobra. No, a ty znasz tą skrytkę? Dobra, dawaj, chodź tu. Ja nie mogę, to przecież jest nasza skrytka. Tutaj jak będą jakieś niebezpieczne rzeczy, to tam Adam się schowa. Wiecie, o co chodzi?
Skryt.
Wyszedłeś już z tej skrytki? Dobra, to jest twój pokój.
Ja wyłączam ten pamiętnik.
Tadam, to jest twój pokój.
Ten!
Tak.
A ja oglądam twoje odcinki.
To może być, czekaj, zaraz, albo na górze. Chcesz na górze?
Ja chcę jeszcze, ja chcę.
<clears throat> O, możesz spać. Możesz spać. Na razie tu. O, chodź na górę. Chodź na górę, możesz tutaj spać.
Ja chcę tu.
No to będziesz tutaj spał. Dobra, ja idę się przebrać w moje ciuchy, dobra?
A ty tutaj zostań.
Tutaj jest okra.
Albo idź włącz, albo włączę ci bajki. Chodź, włączę ci bajki. Chodź, chodź. Dobra, odpalamy telewizję. Okej. I sobie włącz bajki, dobra? Jak?
A ja chcę do kina.
Zaraz pójdziemy. Jo, taki...
W sumie ja już wolę bajkę.
W sumie ten Adam ciągle coś ode mnie chce. Dobra, czekajcie, się tylko przebiorę. Dobra, jestem już w swoich ciuchach. Adam!
Co?
Adam, gdzie ty jesteś?
Na balkonie.
A, na podwórku, dobra. O, jacuzzi mamy.
A jest tutaj basen.
Niestety, to nie jest taki duży dom. Ale zbieram pieniążki, więc to kupimy, wiesz? Dobra, chodź. Chodź, bo musimy jechać. Zapisać ciebie do szkoły. Halo, Adam.
No już.
Dobra, jedziemy, Adam, chodź. Wsiadaj do samochodu. Wsiadaj i jedziemy.
A mogę do bagażnika.
Nie. Bo musimy podjechać do szkoły, ciebie zapisać.
A jest miejsce.
Co?
A jest to miejsce.
Gdzie?
W bagażniku.
No przecież to tylko we dwójkę jeździmy tym samochodem, więc co się dziwi, że jest miejsce. Dobra, skręcamy.
Ulica Brookhaven.
Tak. Dobra, jedziemy.
Czerwone!
To nas nie obowiązuje, jesteśmy w USA. O, patrz, jesteśmy tutaj obok tego placu. I teraz podjeżdżamy tutaj pod szkołę. Dobra.
A to w ogóle...
Poczekaj w samochodzie, dobra?
Ja idę na plac.
No to idź znowu na plac. Widzowie, patrzcie, w ogóle na tym liście zauważyłem, że tutaj są prawa rodzicielskie przekazane dla mnie. Czyli jestem już prawnym opiekunem tego mojego syna jakby. Wiecie, o co chodzi? Że to i że ja już jestem opiekunem tego syna, no. Dobra, czekamy na dyrektora. Nie wiem, gdzie on może być. W ogóle to jest sala chemiczna. Tutaj jest sala angielska. A tutaj jest sala matematyczna, czyli on będzie miał tutaj salę. Oj, panie dyrektorze, panie dyrektorze!
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie dyrektorze. Proszę, mogę wejść?
Tak, no oczywiście, że tak.
Dobra, panie dyrektorze.
A co pan taki niski?
O, co ja taki niski? No bo ja nie wiem. Panie dyrektorze, tutaj jest, proszę dokument, że jestem prawnym opiekunem mojego synka.
Dobrze.
O.
Bo chcę Dobrze, mogę zapisać go do szkoły?
Wszystko się zgadza.
A od września będzie chodził, tak?
Oczywiście. Tak.
Dobra, do widzenia.
Widzenia. Ale dziwny.
Dobra, widzowie, udało się. Jedziemy po nasze dziecko. Więc słuchajcie, bo on pojechał pod plac, znaczy poszedł sobie na plac. I on tylko by chodził na ten plac. Ja tego nie rozumiem. Możemy tutaj chwilę sobie zostać. O. Parkujemy ładnie, by nam tutaj nikt sztuczki nie zrobił. Ej, Adam, gdzie ty byłeś?
Śledziłem cię.
No ty chłopie, no. Nie można tak robić. Dobra, Adam, chodź, jedziemy do domu. Chodź.
Okej.
Jedziemy do domu.
A co to jest za muzyka?
Nie wiem, ktoś może na mieście sobie słucha. Chodź, jedziemy szybko. Dobra, ruszamy.
Nienormalne.
Dobra, Adam, już podjeżdżamy pod nasz domek. Nasz kochany domek.
Zwolnij!
Pip, pip. Jesteśmy. Jeszcze sprawdzę skrzynkę na listy, czy tam czegoś nie ma. Dobra, sprawdzamy tą skrzynkę. Patrzcie, jest list. Jak myślicie, co to może być?